Witajcie moi drodzy, mamy sobotę, początek weekendu, a to chyba ostatni już film przed świętami, tak więc serdecznie zapraszam Was do oglądania. Film będzie składał się z dwóch dni, a więc zaczynamy dzisiaj w sobotę i ruszamy w kierunku Będzina. A co będzie potem? Czas pokaże. Nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was do oglądania. Niby późna pora, a w Będzinie już pełno ludzi.
Jak mam zlecenie na mieszkanie, to wtedy jadę i robię. I muszę zmienić dwie stówy, całość. Jakąś anteną tu jest, sprawne sto procent. Mieszkanie ściągnięte. Wszystko działa, H D M I jest.
Trzy złote panu wiszę, tylko się zetnę.
Dobrze. Niech pan.
Muszę to później no, popakować muszę. No, no nie mogę, no nie mogę, bo ostatnio tak samo było trzy tygodnie temu też każdy tak to.
Można powiedzieć, że to jest, panie, ukraiński flipper.
Ukraińskie. Tak. Jaka cena za to jest?
Dwie dychy.
dwadzieścia złotych.
Wszystko tam działa, nie?
Średnicy rozwarcia.
Czy coś wiesz? C D jeden. Witam Was serdecznie, moi mili. Mamy niedzielę, pogoda niezbyt zachęca, aby odwiedzić targ staroci w Mysłowicach, a będzie to dzisiaj tylko jeden, jedyny targ przed świętami. Ja ze sobą z ogromnym pudłem, a w pudle Atari, które kupiłem kiedyś na targu w Bytomiu. Atari zawożę po drodze do mojego klienta, który sobie zamówił, a że jadę jeszcze później w drodze powrotną, zaoferowałem mu po prostu podwózkę, żeby nie musiał do mnie specjalnie jeździć. Mamy godzinę szóstą piętnaście, troszeczkę za wcześnie. No jak widzicie, pogoda już tam nam pokazuje, że niestety, ale no jest niefajna, bo zaczęło padać. Ok, zamykamy garaż. Ok, a my ruszamy w kierunku Mysłowic. Pogoda dzisiaj będzie przerywała, bo będzie padać i nie padać. Trochę kropi, trochę nie pokropi, no ale zobaczymy. Jakby nie było, dzisiaj mamy najprawdopodobniej ostatni targ przed świętami, bo nie wiem, jak wygląda ten targ przed Sylwestrem, ale może jeszcze będzie w Mysłowicach targ przed Sylwestrem, no to jeszcze będziemy się w tym roku widzieć. A tymczasem odbieram mojego tatę, przemierzam swoją standardową drogę od mojego miejsca zamieszkania do miejsca zamieszkania mojego taty, zabieram go i śmigamy w poszukiwaniu staroci, a może i czegoś z gamingu. Serdecznie zapraszam Was do oglądania. siódma zero trzy, a tu ciągle ciemno i jest cisza.
Nie ma ludzi, nikogo nie ma. No nic, idziemy sobie, ja i mój cień, ja i mój cień. Ale powiedzcie, czy taka zima wam się podoba? To nie są święta, prawda? To nie są święta. Chcemy śniegu, chcemy śniegu. A tak na poważnie, chociaż mnie bardzo nie widać. No idę zobaczyć, co tam ciekawego słychać na targu staroci w Mysłowicach. Lekki deszczyk pada, więc będzie mało ludzi. Coś tak czuję, niestety. Kiepskawo dzisiaj, ale idziemy jeszcze poszukać. Czyli tak jak przepowiadały prognozy, deszczyk zaczął padać, dużo ludzi już się zwija. Jedę na ostatni obchód, no i śmigam w kierunku domu, ale najpierw muszę zahaczyć o klienta, który kupił sobie to Atari. Tak więc serdecznie zapraszam Was jeszcze na szybki obchód. Co tam ciekawego udało się znaleźć. No nic. A te złączki sprzedałeś? Te złączki sprzedałeś?
Jak w zimnie wyjdziesz, to nie odpali.
No, albo podtrzymać ją w ręku trochę. To jest właśnie tych, nie lubię tych czarnych.
Co innego? Witam Was serdecznie, moi mili, na podsumowaniu tego, co udało mi się kupić dzisiaj w sobotę na targu staroci w Będzinie oraz pojechałem na targ do Chorzowa. Na samym początku mamy kolejną figurkę świętego Mikołaja, która jest ruchoma i która gra. Niestety ma taki problem. Mój tata wziął ją już na warsztat, bo była zardzewiała. Ma taki problem mianowicie, że musi być wyłożona jedna bateria, bo ten przełącznik coś nie funkcjonuje i pomimo wyłączenia ona ciągle się rusza. Jak wygląda? Prezentuję. Następną rzeczą mamy takie oto filiżanki. Filiżanki firmy Chodzież. Sześć sztuk. Stara ukraińska gra zręcznościowa. Oczywiście wymaga wyczyszczenia. Taki oto kominiarz gumowy oraz dwie płyty audio C D. Tutaj mamy Mayday Poland oraz Stachurski finał. Oczywiście wymagają one wyczyszczenia. Z tym też się liczę. No i jeszcze mamy takiego oto joysticka do gier typowo symulacyjnych, samoloty, ewentualnie helikoptery. No i na koniec mamy tutaj taki oto oryginalny plecaczek renomowanej firmy. Mega fajny trafik i też fajnie stoi na rynku. Jeżeli chodzi o Chorzów, to mamy tylko i wyłącznie gry, a więc przechodzimy sobie do prezentacji. Mamy to Colina McRae Dirta, Unreal Antologia, Roller Coaster Tycoon dwójeczka. Tutaj mamy Fallouta, tutaj jest G T A, nie mylić, niestety jest inna płyta, ale tutaj mamy również G T A Trylogię, Alice, MotoGP trójeczka, Simsy trójeczka, kariera, dodatek do gry, Aliens versus Predator, Power Rangers Super Legendy, Deluxe Edition Battlefield dwójeczka, Star Wars The Video Game i Świat Kangurka K O. Od tego samego pana udało mi się nabyć jedną grę. Stick Hunter, giereczka na Pegasusa, coś mi się tutaj uciekła, ostrość. Oraz na innym stanowisku Mafię, kolekcję klasyki. Tak prezentują się oto dzisiejsze znaleziska. A za chwilkę zobaczycie mnie w dniu jutrzejszym również na podsumowaniu. Zapraszam serdecznie. Witam Was serdecznie, moi mili. Dzisiaj nietypowo, bo prosto z samochodu pokażę Wam, co udało mi się kupić na targu staroci w Mysłowicach. Przejdźmy szybciutko do prezentacji, bo jest cholernie zimno, więc zaczniemy sobie może na sam początek od y, takich malutkich rzeczy. Nie ma tego dużo, ale fajnie, że udało się w ogóle z czymkolwiek wrócić. Słuchajcie, na samym początku mamy taką oto lampkę P K P na karbid. Bardzo fajna sprawa. Wziąłem ją, że tak powiem, tylko i wyłącznie dlatego, że jest logowana P K P. Tutaj <coughs> powiem Wam, że mamy bardzo fajną kolejną rzecz. Jak widzieliście, wczoraj kupiłem bardzo podobną rzecz. Jest to taka świąteczna scenka rodzajowa, którą włączamy i co jest najciekawsze, jest to oryginalna również z, ze Stanów Zjednoczonych z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Przede mną oglądała to jedna kobitka, nie wzięła tego, a z tego ja się bardzo cieszę, że tego nie wzięła, bo jest to już u mnie w rękach. Następnie mamy takie oto stare przypinki. Przypinki takie na świeczki P R L-owskie. Jest tego cała siata. To może sobie damy na bok. W miejscu, w domu nie będę miał czasu, żeby tego nagrać, więc nagrywam to tutaj. Więc szybciutko, stare bombki P R L-owskie, yy, dwa kartony. Tutaj mamy kolejne bombki P R L-owskie. One już dzisiaj muszą trafić do sprzedaży, bo może akurat ktoś będzie chciał je kupić. Tutaj kolejne pudło z bombkami. Fajnie, że są to stare bombeczki szklane, nie żadne plastiki, więc jak najbardziej fajnie. Jak się nie sprzedadzą teraz, to na pewno sprzedadzą się za rok. Tutaj mamy taki oto kubek, Bogucice, Chorzów. Mam taki sam w domu. A tutaj mamy Olafa Disneyowskiego, także też bardzo fajna rzecz. Następnie figureczki. Tutaj mamy gumiaka takiego Miki. Tutaj mamy, nie wiem kto to jest, macho, jakiś macho. I to jest figurka z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, Titan Sport, coś takiego. Następnie standardowy Yoshi do wyczyszczenia. No i tutaj mamy takiego e, trolika. Samochodziki firmy Siku. Wybrałem tylko Siku, więc e, tutaj mamy takie Bugatti. Tutaj kolejne.
Tutaj policyjne B M W. Tutaj kolejne Bugatti. Tutaj nie wiem, co to jest za Siku. Co to Mercedes-Benz. I tu kolejne Bugatti. No i tutaj takie, taki samochodzik. Nie wiem, co to jest znowu, nie znam się za bardzo. Shelby Cobra. No i gierka standardowo na P S trójeczkę. Nie jest tego dużo, tak się to właśnie prezentuje. No i cóż, to tyle. Tyle udało mi się dzisiaj kupić. Atari nie wypaliło, powiem Wam ciekawą sytuację. Gość wyobrażał sobie, że zostawię mu sprzęt i on mi zrobi przelew. Chciał to odebrać na parkingu z jednym z hipermarketów. Powiedział, że sobie to odbierze i sprawdzi w domu, a jak będzie wszystko w porządku, to mi puści przelew albo zapłaci blikiem. No sorry, nie, nie zazwyczaj mam zostawiać sprzęt komuś, kogo nie znam, jeszcze tym bardziej odbiera to w miejscu jakimś publicznym, gdzie potem nie będę go nigdzie szukał, mając tylko numer telefonu. Dla mnie transakcja nie do zaakceptowania, odrzuciłem, pojechałem, no nie będę się po prostu aż tak upokarzał. Jeść, pić nie woła, więc na pewno się sprzeda, a prędzej czy później nabędzie swojego klienta. Ja Was serdecznie zapraszam do subskrypcji kanału, do oglądania kolejnych odcinków. No i cóż, życzę Wam wszystkim wesołych świąt, bo zapewne oglądacie to w Wigilię albo w Dzień Bożego Narodzenia. Jeszcze zobaczymy, kiedy to puszczę. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Przede wszystkim zdrowia, bo to jest chyba w życiu najważniejsze. No i ciekawych trafów na targach staroci. Trzymajcie się cieplutko, cześć i do zobaczenia.